Cześć, pacjent Clio jeden dwa. Od pewnego czasu borykałem się z problemem, że po prostu prędkościomierz w czasie jazdy przestawał działać. A to wiadomo, w dzisiejszych czasach z mandatami i punktami przydatna rzecz i lepiej, żeby działał i nam pokazywał, ile jedziemy. Pierwszą do diagnozy, no w sumie rzeczą oczywistą, jaka mogła być w moim przypadku, był czujnik prędkości mocowany tam z tyłu w korpusie skrzyni biegów bodajże. Jakby ktoś potrzebował dokładne miejsce albo nie mógł znaleźć, w którym miejscu znajduje się ten czujnik, to po prostu mamy przód, przód samochodu. Tu możemy sobie poświecić latarką. Ja już mam ten czujnik wykręcony, także o, tam właśnie jest, gdzie jest ten otwór, przychodzi ten czujnik. Także dostęp wydaje mi się nie jest zbyt skomplikowany. Ogólnie ja już go wykręciłem i wygląda mniej więcej tak. Tutaj mamy wtyczkę trzypinową i u mnie właśnie wygląda na mocno zabrudzonego. Myślę, że to było powodem, gdyż takie zabrudzenie mogło powodować błędy w odczytu prędkości. Postaram się go dobrze wyczyścić, zamontować i sprawdzić, czy wszystko jest ok, czy nadal prędkościomierz nie działa. Jeżeli nadal nie będzie działał, no niestety czeka wymiana. Wiadomo, nie jest jakoś mocno skomplikowana, ale póki jest możliwość, żeby w jako taki prosty sposób naprawić, w sumie wyczyścić ten, myślę, że warto spróbować. Ja już czujnik mam zamontowany. Nie wiem, czy będzie go teraz dobrze widać. Wpięta jest wtyczka i założona metalowa osłonka. Na pewno przed wpięciem wtyczki warto spryskać ją jakimś kontaktem bądź innym środkiem do styków. Że nie pozostało nic innego jak jeździć i obserwować. Mam nadzieję, że pomogłem. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia.